O kamerach panoramicznych już kilka razy rozmawialiśmy na HurtonTV. Kilka razy też rozmawialiśmy o kamerach panoramicznych marki Dahua, natomiast dzisiaj nowość od Dahuy, bo Dahua łączy w jedną całość coraz więcej technologii. I dzisiaj mamy przed sobą kamerę panoramiczną z dwoma obiektywami, ale oprócz tego, że mamy dwa obiektywy, w których to kamera za pomocą algorytmów łączy obraz w jeden 180-stopniowy, oprócz tego mamy funkcje alarmowe, takie jak znamy z kamer typu TIOC. Oprócz tego jeszcze mamy podwójne podświetlenie tak naprawdę sceny w nocy, czyli możemy wykorzystać zarówno podczerwień, jak i światło białe, plus do tego jeszcze w momencie alarmu świecą się te diody alarmowe czerwono-niebieskie. Tak jak widzicie, obraz w tej chwili z kamery jest wyświetlony na monitorze za mną. Jest to, tak jak mówię, kąt widzenia 180 stopni. Ten obraz jest łączony z dwóch obiektywów, które fizycznie znajdują się w kamerze. I w takiej sytuacji, jak tutaj mamy w studiu, z tego co ja się teraz tutaj przyglądam, nawet nie widać tej linii łączenia, no do momentu, kiedy jakiś obiekt nie znalazłby się rzeczywiście naprawdę blisko obiektywu. I może spróbujemy to zasymulować w tej chwili. Odsunąłem się, no tak naprawdę jestem w dalszym ciągu bardzo blisko obiektywu. Myślałem, że ta linia łączenia tych obrazów będzie już widoczna. Natomiast dla tych wszystkich, którzy interesowali się kiedyś technologią kamer panoramicznych, no wiecie, że taka linia zazwyczaj łączenia się pojawia i da się ją dostrzec. Tutaj, jak widać, Dahua bardzo duży nacisk położyła na to, aby ten algorytm łączenia tych obrazów był jak najbardziej dopracowany. W związku z czym i tutaj też się dziwię, że z tak bliskiej odległości nie widać tej linii. Może po prostu wyciągnę rękę w kierunku kamery i zobaczymy, w którym momencie ten obraz jest łączony. Tak jak widać, w tej chwili tego kawałka dłoni mi brakuje. Natomiast jest to też parametr w pełni ustawialny za pomocą menu. Może przejdziemy sobie właśnie do ustawień. Przy okazji, tak jak też widać na ekranie, kamera posiada już nowe GUI, tak jak większość nowych kamer Dahuy. Coraz więcej tego sprzętu będzie posiadało to nowe GUI. Jest to coś, do czego należy się już pomału przyzwyczajać. Przeszliśmy sobie do menu ustawień i tak jak mamy na obrazie kilka możliwości, możemy sobie tutaj to dzielenie, a właściwie łączenie obrazu ustawić na odległość i tutaj ręcznie możemy podać plus, minus oczywiście odległość obiektów obserwowanych przez taką zastosowaną przez nas kamerę lub dokonać ustawienia autołączenia.
Poza takimi opcjami, jeśli chodzi o menu kamery, kwestiami montażowymi, które możemy tutaj wyregulować, jest też ciekawa opcja, o której też już kiedyś mówiłem, przy okazji właśnie kamery panoramicznej Dahuy. Pojawia się tutaj taka funkcja zwana przez Dahua EPTZ. I do czego ona służy, jak działa, możemy sobie podejrzeć tutaj. Dla przykładu możemy ustawić daną detekcję, przykładowo przekroczenie linii wyzwalane poprzez obiekt typu na przykład człowiek i tutaj w tym menu wybrać sobie sposób wyświetlania tak naprawdę całego obrazu, który oferuje ta kamera, plus dodatkowych mniejszych widoków, natomiast z większą ilością szczegółów. Pod spodem, tak jak widzicie tutaj na siatce, możemy włączyć sobie tak zwany wirtualny tracking, dzięki czemu na jednym z tych obrazów będzie dokonywane śledzenie takie jak znamy z kamer typu PTZ. Tak jak mówiłem na wstępie, kamera wyposażona w funkcje alarmowe, dodatkowo nie dość, że panorama, nie dość, że dual light, czyli dodatkowe podświetlenie sceny w nocy światłem białym, oprócz podczerwieni. Nie brakuje również tak zwanych funkcji inteligentnych, czyli takiego planu IVS zwanego z dawniejszego menu. Tutaj nazywa się to Smart Planem. Możemy włączyć sobie IVS-y poprzez taki prosty kreator, jeśli chodzi o to nowe GUI, tutaj tym zarządzać. I w przypadku tej kamery do wyboru mamy przekroczenie linii bądź naruszenie strefy. Podejrzewam, że wraz z aktualizacjami całkiem możliwe, że ilość tych funkcji możliwe, że będzie rozszerzona. To myślę, że zobaczymy w przyszłości, co Dahua tam wypuści, jeśli chodzi o aktualizację do tej kamery. Standardowo, tak jak w innych urządzeniach, które już tutaj prezentowaliśmy niejednokrotnie, mamy do wyboru, mamy możliwość użycia tak zwanego SMD, czyli filtracji obiektów pomiędzy człowiekiem a pojazdem. Wtedy następuje ignorowanie tych przylatujących różnych, czy to śmieci przed obiektywem, czy też jakichś zwierząt, liści. Ale tak jak mówię, to już znamy, to już pokazywaliśmy, nie będę tutaj tego omawiał. To tyle, jeśli chodzi o tą kamerę na dzień dzisiejszy. Jeśli mielibyście jakieś szczegółowe pytania co do działania danej z funkcji, zapraszam serdecznie do komentowania, pytania w komentarzach. Dla tych, którzy zauważyli, do czego podpięta jest kamera, kamera została podpięta do jednego ze switchy nowej serii, również Dahuy. Dość ciekawe urządzenie, posiadające możliwość zarządzania nim poprzez chmurę. Ale o tym w takim krótkim materiale tutaj pionowym sami zobaczcie. Nowe zarządzalne switche od Dahua. Zarządzalne przez chmurę, ale nie tylko to je wyróżnia. Mogą one więcej, dalej i mądrzej. Więcej, bo aż do 90 W na pierwszych portach PoE.
Dalej, bo aż do 250 metrów, jeśli chodzi o transmisję danych i PoE. Mądrzej, ponieważ posiadają watchdoga, który obserwuje cały ruch w switchu i odpowiednio nim zarządza. Zarządza nie tylko danymi, ale i energią. Możemy nadać priorytet odpowiednim portem PoE, dzięki czemu będą one zawsze utrzymane przy życiu. Tak jak widzieliście, nowe switche, całkiem ciekawe rozwiązanie od Dahuy. Też myślę, że warto się zainteresować. Więcej oczywiście na hurton.pl. Tam zapraszam po więcej szczegółów, jeśli chodzi o specyfikację urządzeń. A Was serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, polubienia tego filmu, pozostawienia komentarza i widzimy się kolejnym razem.